Ostatnie tygodnie chłopaki spędzili poprzez rozpiski indywidualne, musieli wywiązywać się poprzez Endomondo, poprzez różnego rodzaju rozmowy z nami, czy te treningi są codziennie realizowane. Wszystko zostało przygotowane przez trenera motorycznego Filipa Koralika razem w współpracy z nami, także mam nadzieję, że wszystko było dobrze wykonane i chłopaki nie stracili zbyt dużo. No poza kontaktem z piłką oczywiście, no bo tego na pewno brakowało, ale mam nadzieję, że szybko do tego wrócimy, bo widzę, że w chłopakach jest jednak po tej przerwie chęć, radość znowu, że widzą tą piłkę, że widzą siebie, że widzą i razem trenują. Także mam nadzieję, że to szybko wróci na swoje tory.
No ja pracowałem rzetelnie przez 2 tygodnie, codziennie wiadomo, wykonywałem rozpiskę, którą trener Koralik kazał nam robić, plus jeszcze tam jakieś wiadomo indywidualne ćwiczenia. I ostatni tydzień, który przyjechałem, to trenowałem z rezerwami i jeszcze miałem treningi z pierwszą drużyną, 2 treningi.
Jeżeli chodzi o te organizmy, oni też potrzebują regeneracji, wiadomo, natomiast na pewno gdzieś tam ten wiek pomaga do tego, żeby szybciej się zregenerować, aczkolwiek te obciążenia, które my im nakładamy, muszą być robione i muszą być dawane z głową, więc ten tydzień tak akurat spędziliśmy. Nie zaczęliśmy nie wiadomo z jakiego wysokiego C, ale wszystko jest też pod kontrolą, tak jak mówię, trenera motorycznego, nami i idziemy zgodnie z rytmem. Mamy praktycznie 6 dni przygotowań do meczu ze Śląskiem Wrocław, który rozgrywać będziemy w niedzielę, więc trochę to cieszy, bo troszeczkę dłuższy jest ten mikrocykl tygodniowy.
Myślę, że bardzo szybko się zaadoptowałem, bo miałem jakieś tam treningi w tej przerwie, miałem jakieś treningi z piłką, też ćwiczyłem, trenowałem, jakieś treningi miałem z piłką i myślę, że nie miałem jakichś kłopotów z opanowaniem tej piłki. Wiadomo, jakieś kłopoty były, bo chłopaki cały czas trenowali, byli w treningach, ale myślę, że było w porządku.
Jeżeli ktoś by nam przed ligą powiedział, że w 3 meczach zdobędziemy 5 punktów, to na pewno każdy by to brał w ciemno. Natomiast po meczach i po przebiegach tych meczy wydaje mi się, że mogliśmy się pokusić o na pewno 2 punkty więcej, ale absolutnie tego nie będę tam gdzieś rozdrapywał. Jesteśmy, szanujemy te 5 punktów, jesteśmy beniaminkiem, więc musimy to przyjąć z pokorą i przede wszystkim w kolejnych meczach musimy zrobić wszystko, żeby to, co sobie tworzymy na boisku, wykorzystywać i cieszyć się z kolejnych punktów.
Ja myślę, że jak wszyscy czujemy mały niedosyt, ponieważ no, mieliśmy 3 wygrane na wyciągnięcie, no 2 wygrane poprzez 2 remisy. Mieliśmy na wyciągnięcie ręki z tym ruchem, tracimy gola w 90. minucie, gdzie wygrywamy mecz, praktycznie cały mecz prowadzimy, a ze Śląskiem no też jakieś małe indywidualne błędy i tracimy 2 bramki, jest remis. Jakiś niedosyt jest na pewno.
Rozegraliśmy 3 mecze, 4 mecze nam minęły i teraz wracamy do kolejki kolejnej ósmej, czyli już rewanżowej. Gramy ze Śląskiem Wrocław, w którym tak notabene Śmiejąc się, graliśmy dwie kolejki temu, więc materiał z tego meczu jest, mamy. Na pewno wiele się zmieni, wydaje mi się, od tego ostatniego meczu. Ale tak jak mówię, na pewno sobie zobaczymy pewnie co nieco i będziemy pracowali nad tym, jak ten Śląsk po raz kolejny ugryźć.
Spotkanie szczególne z racji tego, że byłeś w Akademii drużyny z Wrocławia.
No myślę, że na pewno jest jakiś, że jest to szczególne spotkanie, ale nie napinam się jakoś przed tym meczem i myślę, że wygramy ten mecz.
Tutaj jak z aklimatyzacją, no jesteś już kilka tygodni tutaj w Tychach, jak cię koledzy przyjęli, jak generalnie samą atmosferę tutaj oceniasz?
Właśnie koledzy mnie bardzo fajnie przyjęli, dlatego też się zdecydowałem tu przyjść poprzez właśnie kolegów i myślę, że w porządku mnie odebrali poprzez granie też w piłkę, jak i też indywidualnie.
Był jakiś mały chrzest, czy to dopiero przed tobą, czy za tobą?
Jeszcze nie było chrzestu. Przede mną jeszcze.